Osłonę mamy już przymocowaną. Teraz lecimy z tematem tym. Już najwyższa pora coś pokosić, bo tak u nas pozarastało. Dobra, musimy sobie nawinąć żyłkę raz jeszcze. Czy jak tą żyłkę teraz nawinąć? Dwa akumulatory, zajączki, nie zajączki. Czyli na środek sobie, dobra. Już wszystko mam. Nic nie brałem żadnej twojej wkrętarki. No, zobaczmy sobie na równo. Co ono wyjdzie, czy nie wyjdzie? Teraz trzeba to jakoś zakręcić. Porówno są kreseczki. Wciąga się. O, jest osiwieje, kurde, zaraz. Okej. Nawinięte. Jeden akumulator. Oj. Kurde, jakie to ciche jest. Uuu. Troszkę wyżej. Nie używam tego pasa, tej uprzęży. Wolę ten z mojego Stila. Chyba jeszcze troszeczkę do tyłu. I tu lekko wyżej. O. Ja się idę przebrać. I teraz kosimy tym bykiem. Idziemy kosić w końcu.
No. Jedna kreska zeszła. Jedna kreska została. Raptem drugi rów wykoszony. Jak to wykoszone jest? No, pokaż tak całościowo. No, może być. Teraz tą stronę. O. Jedna kreska została. Jedna kreseczka raptem. Trzech rowów nie wykoszę, bo tu koszę, tam. Jak mocno grubo wyglądam?
No, mogłeś trochę wsunąć, ale...
Ach, ty chuj jesteś. Dobra, odstaw tą kamerę gdzieś tam koło torby połóż, albo w torbie. To się jeszcze nagrywa, tu się jeszcze nagrywa, dobra.
Już jest trawa. No, już padło. Dobra. Ciemnica. No, tyle. To, to i to. Jak myślisz, że kosi?
No.
Może być?
Tak.
No słabo troszkę. Krótko. Troszkę więcej na żółwiu mogłem kosić, bo ja wszystko łupiłem na zajączku. Dwa w pełni naładowane akumulatory, ale no jest... Nie śmierdzi nic, spalin nie ma. Nie wiem sam.
Nie piszczy.
Ciszej chodzi, prawda?
A co, paliwa ci zabrakło?
Jest ciszej. Co mi zabrakło?
Paliwa?
Tak, paliwa mi zabrakło.
No czego po drugiej stronie nie skończyłeś?
Już nie mogę wykosić, już nie mam akumulatorów.
Tak ko, tylko dwa rowy? To za mało na dwa.
No.
Na nasze ranka.
Ja myślałem... Byłem przekonany, że wykoszę wszystko. Że wszystkie trzy działki jakby.
To kiedy tam to następne za pół roku?
Trzeba jeszcze dokupić dwa, ale to się kurczę zaczyna... Oj. Dokupić dwa akumulatory i wtedy pójdzie, ale już to się zaczyna robić strasznie drogie już.
Mhm.
Sama kosiarka, nie wiem, z 2,5?
To lepiej upryskać trawę, żeby...
Już nie pamiętam, ile płaciłem. Kurczę, muszę sprawdzić. No i akumulatory po 1100 zł sztuka.
Zakryłeś?
To 4 akumulatory plus podkaszarka to się robi, kurczę, 7000 prawie. No to dajcie spokój, no to 7000, żeby trzy rowy wykosić tak jeden, tak ciągiem?
To niewolnik by tyle kosztował.
No nie bardzo, nie? Kiedy można Stihla kupić sobie, nie wiem, FS 400 coś tam 61, czy FS 261 za trójkę, czy 3,5 i kosi wszystko jak leci, nie?
Takie pytanie.
Nie wiem. Trawa wysoka, 2 tygodnie nie koszone było.
Jakie dwa?
2, może 3.
Miesiąc.
No ale to nic... Może jakbym troszeczkę więcej na żółwiu kosił, to by poszło, ale... Nie wiem, nie wiem.
Jest tak jak jest, dobra. Sprzątamy, zaraz.
Nie wiem. Jeszcze sobie podsumujemy jakoś tą podkaszarkę. Strasznie jest niewygodnie ustawiona, tak mi kręgosłup boli. Tylko że ja też w rowach koszę, tak na płaskiej powierzchni fajnie mi się kosiło.
Daj Agniesz na chwilę grabki mi tu.
Co w chuj, Basia?
Ile się ładuje jeden akumulator?
Jeden akumulator powinien się naładować 40 minut.
Można zrobić przerwę.
No ale wydaj spokój, przerwować, to trzeba kosić, kurde. Trawa była spora, ale kurczę, 4 akumulatory potrzebne. A 4 akumulatory to jest ponad 4000 zł. Drogo. No nie wykosiłem 3 rowów nawet.
O kurwa, ja wiedziałeś?
Nawet 3 rowów nie wykosiłem.
Dupa Jasio, kurwa, i chuj. Pomszy.
Jak lubię akumulatorowe rzeczy, to jeśli chodzi o podkaszarkę, to no nie wiem. Samo koszenie jest przyjemne, bo się kosi przyjemnie, jest moc. Ta trawa naprawdę furgotała. Troszeczkę to w tych rowach to no nie jest za wygodnie. Trzeba serio sporo wydać, żeby kosić, tak troszeczkę dłużej, no. To jeszcze nie jest ta wydajność. To jeszcze nie te akumulatory w mojej ocenie. Taki szybki test, jeszcze sobie mam jeszcze kosiarkę akumulatorową z Milwaukee, też 53 cm. Co tam się od Janie Pawla. Zrobimy sobie jakiś materiał taki o akumulatorowych narzędziach ogrodowych, bo trochę rzeczy kupiłem. Pierwsze koszenie przyjemne, ale trzeba dużo kasy wyłożyć, żeby kosić troszeczkę dłużej, nie? Bez dwóch zdań. Dobra, do następnego.